Związek Kurpiów, 2022 rok. Antoine de Saint-Exupery. Mały Książę przetłumaczony na kurpiowski. Mały Ksiãć po kurpsiosku. Czytają Krystyna Łaszczych i Mirosław Grzyb.
Rozdział 22. Dzień dobry, poziedział Mały Ksiãć. Dzień dobry, òdpòziedział zwrotnicy. Co ty tu robzisz? Spytał Mały Ksiãć. Dzielã ludziów na packi pò 1000 sztuków, òdpòziedział zwrotnicy. Wësyłóm jich pòciąganiu na léwò i na prawò. Òswietlony pòcąg pòspiesny przeleciał jak grzmòt, aż zatrząsł się dōmek zwrotnicégò. Spiesno jam, poziedział Mały Ksiãć. Cegò òni szukają? Tegò nie wié nawet sóm maszynista, òdpòziedział zwrotnicy. I znowù zadudniał jadący z naprzeczka drugi òswietlony pòcąg pòspiesny. Ju wrôcają? Zapitał Mały Ksiãć. To nie te same ludzie, òdpòziedział zwrotnicy. Tak sã zmieniają. Nie bëło jim dobrze tam, gdzie byli? Zawdy się wydaje, że w jinsym miejscu bãdze lepsiej, poziedział zwrotnicy. I z hukã przeleciał trzeci òswietlony pòcąg. Cë òni gònią tëch ludziów z pierszégò pòciągù? Spitał Mały Ksiãć. Nie, nikògò i nie gònią, òdpòziedział zwrotnicy. Spią w wagónach abò ziewają. Tëlo dzecë siedzą z nosani przyklejonymi do sybów w òknach. Tëlo dzecë wiedzą, cegò i naprôwdë chcą, poziedział Mały Ksiãć. Pòswiãcą swój czas smaczany lalce, chtërna dlô nich je wôżnô, i becą, kedë sã jim tã lalkã òdbierze. Te to mają szczãscé, poziedział zwrotnicy.
Tłumaczenie na kurpiowski: Irena Bachmura, Zofia Bogdańska, Leszek Czyż, Henryk Gadomski, Mirosław Grzyb, Krystyna Łaszczych, Milena Nalewajk, Krystyna Opalach-Olender, Anna Raskolnikow, Danuta Staszewska.
Opracowano na podstawie przykładu z języka angielskiego i francuskiego tłumaczki Agaty Kozak dla internetowej biblioteki Wolne Lektury. Kierownik zespołu i koordynator Mirosław Grzyb. Korekta: Irena Bachmura, Leszek Czyż, Krystyna Łaszczych. Redaktorka: Iwona Choroszewska-Zyśk. Opracowanie kolorystyczne i graficzne ilustracji, projekt okładki, skład: Bartosz Duda, biartek.pl. Mały Ksiąć po kurpiowsku, wydany w 2022 roku przez Związek Kurpiów.